Dobra. Mamy to, jesteśmy już, można powiedzieć, na żywo, faktycznie na żywo. Nie tak jak ostatnio testowy, właśnie był testowe wejście, gdzie pokazywałem raz, że akwarium z poprzednich filmów, takie można powiedzieć od początków, powrót do początków akwarium, tego akwarium na ziemi, na podłożu aktywnym, nie na ziemi, nie wiem dlaczego ziemia mi w głowie. Witam wszystkich, którzy dołączyli do mnie w tym momencie. Mam dosłownie 20-30 minut na to, żeby coś z Wami porozmawiać, ewentualnie przedstawić Wam, jak akwarium w tym momencie się prezentuje. Jeżeli ktoś mnie słyszy, to fajnie by było dać jakiś znak w komentarzu, ponieważ byłbym już w 100% pewny, że wszystko działa i program, z którego korzystam, jest warty tam wyrzucenia paru groszy, żeby kupić sobie licencję, ale nad tym się jeszcze zastanowię. W każdym razie to, co widzicie na załączonym obrazku, to akwarium, no, można powiedzieć 12 minut po odpaleniu się lampy. Nie było przycinane już 2 tygodnie będzie w ten weekend, jak akwarium nie było przycinane, była tylko podmieniana woda, bo co tydzień jest taka czynność robiona z tego względu, że można powiedzieć, że tak w cudzysłowie nawożę tutaj systemem Estimative Index. Dalej korzystam z nawozów Vimi. Tym razem jest to Vimi Alin Red i po prostu leję te nawozy, no w cudzysłowie też bez opamiętania, i 50% podmiana co tydzień powoduje to, że można powiedzieć tak jakby resetuje ilość tych nawozów, chociaż to też nie jest tak do końca w rzeczywistości z tego względu, że niektóre te nawozy, które rośliny nie spożytkują, odkładają się, no ale jakoś ten bilans się tam wyrównuje i w jakiś sposób to wszystko no, utrzymuje się na pewnym balansie, chociaż tak jak już kiedyś wspominałem, jeżeli chodzi o to podłoże aktywne, że strasznie się gloni. Nie wiem dlaczego, czy to jest powód tego, że No tak, a nie inaczej to podłoże jakoś tam funkcjonuje, czy coś zbiera, czy powchłania, czy oddaje do wody. Nie wiem, nie mierzyłem, nie badałem tego. Też jeszcze to jest chyba świeże dość podłoże, bo niedawno, jakieś pół roku temu pojawiło się chyba w zasięgu mojego wzroku. No i nie za wiele też na ten temat czytałem, nie za wiele też na ten temat się dowiadywałem. Ja jestem taki, że jak coś zobaczę, to wolę na własnej skórze się przekonać, czy to jest warte czegokolwiek, czy po prostu, no czasami też te opinie posłucham, bo no, wasze opinie też są istotne i fajnie by było coś tam się na temat produktu, danego produktu dowiedzieć, zanim wyłoży się troszeczkę pieniążków. Jeżeli chodzi o ogólny wygląd tego akwarium, no można powiedzieć, że bywało w mojej akwarystyce lepiej, chociaż szczerze mówiąc rośliny sobie jakoś radzą. Jak zwykle dolne części roślin są zabiedzone i są troszeczkę zaglonione. Natomiast te górne części, te co na bieżąco rosną, naprawdę nie ma czego się wstydzić. Jak zawsze lobelia w moich akwariach naprawdę dobrze sobie radziła, tak tutaj jest bieda. Wszystko zaczyna się od tego właśnie podłoża. Te glony tak jakby na podłożu się osadzają i idą te dolne części roślin. Bliksa no też niby sobie radzi, niby się rozrasta, ale ogólny jej widok jest troszeczkę kiepski. Podobnie jak Ludwigia to Butterfly chyba, czy jakoś tak to się nazywa, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie pamiętam, że ona też dobrze mi rosła, nawet na tych produktach Wimi, a tutaj kuleje. Wszystkie rośliny nie rosną tak, jak powinny. Być może jest tutaj jeszcze jeden problem, a mianowicie taki, że nie do końca jestem w stanie tutaj zapewnić odpowiedniej ilości CO2 w tym zbiorniku, ponieważ no już nie mam tego kontrolera pH. CO2 jest dawkowane 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. No i nie mam czym z tego skontrolować. No oczywiście mógłbym zrobić testy i wyliczyć to z tabelki, zrobić sobie ogólne jaki mam KH, pH i można by było sobie to wyliczyć, jeżeli chodzi o CO2, ale no, w nocy może być, czy tam wieczorem, jakbym miał czas usiąść i to zrobić, mogłoby być inne, wtedy bym dołożył troszeczkę, troszeczkę tego CO2, a rano no, z rybkami mogłoby być różnie, ewentualnie odwrotnie, po nocy mogłoby się to CO2 skumulować, rano okazałoby się, że jest go dosyć sporo, no i odjąłbym, no i w drugą stronę bym sobie zrobił krzywdę, dlatego można powiedzieć, że takie właśnie no, stały test CO2 czy kontrolery no, pomagają nam właśnie w akwarystyce. Co jeszcze mogę powiedzieć? Przedwczoraj przetarłem szyby, co widać właśnie na monitorach waszych, że ta lewa szyba boczna, tam, ta, która jest od strony ściany, którą praktycznie czyszczę tylko przy podmianach wody, jest zagloniona, tam sobie ślimaczek skrobię, bo jeden mi się ostał, a te dwie szyby przednią i prawą czyszczę po prostu czyścikiem, bo mam do nich dostęp i przez nie patrzę na co dzień na akwarium. Rotala została przesadzona inaczej. Rotala, ta chra, czy tam ta, co mi się tak wymieszała, ale to w większości jest chyba chra. Wyciąłem ją tutaj ze środka akwarium. Tam widzicie, że coś, jakieś odrosty powolutku, powolutku pną się do góry, a z tyłu ją posadziłem zamiast co tam było? Aromatika. Aromatika wyleciała. Pogostemon erectus został przesadzony bardziej, no można powiedzieć, powiedzmy koło tego komina, takiego ala komina. A właśnie rotala zajmuje prawą tylnią część akwarium. Bardzo fajnie sobie tam rośnie. Rotala Green, która jest przed nią, no daje sobie radę. Chociaż teraz zauważyłem, że te rotale na początku one się płożyły, ale zmieniłem temperaturę barwową, chociaż ona mi się nie podoba totalnie, ponieważ jest to 6,5 tysiąca kelwinów. Jest bardzo dużo zielonego koloru. Możliwe, że ten zielony kolor, który mnie tak drażni, dlatego przewyższa w tym zbiorniku, bo jakby to określić, Jest więcej zielonych roślin, no i glonów w moim akwarium, więc dlatego ta zieleń mi tak nie za bardzo podchodzi. Ale tak jak mówię, wróciłem do temperatury 6,5 tysiąca kelwinów. No i jest to światło takie zimne, niezimne, troszeczkę za dużo tego zielonego, tak jak mówiłem, ale przestały się rotale płożyć. Jeżeli chodzi o moc lampy, to teraz jest chyba 65%, z tego co pamiętam. Nie jest na 100%. No i podniosłem ją troszeczkę wyżej, jakieś 4-5 cm wyżej nad taflę wody. No i tak to się wszystko teraz prezentuje w tym zbiorniku. No, ryby sobie radzą, nie narzekam. Ostatnio się jeden skalar wypisał, no niestety pewnie mnie każdy teraz hejtuje, bo powiedzą, że to nie jest akwarium, to jest za mało akwarium dla skalarów i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, no. Każdy ma prawo do swojej opinii, każdy ma prawo do tego, żeby wypowiadać swoje zdanie, po to każdy człowiek ma wolną wolę i tak dalej, i tak dalej, żeby był inny, a nie ślepo wierzył w to, co inni mówią. Chyba dobrze to powiedziałem, a jak nie, to możecie napisać w komentarzu. W każdym razie został mi tylko jeden ten skalar. Gdybym miał możliwość, to oddałbym go. Z tego względu, że no, lepiej jakby miał towarzystwo. A druga sprawa jest taka, że co chwilę widzę moje molinezje, które wyglądają jak dwie betoniarki razem, a nie widzę młodych cały czas, więc ostatnio pokazywałem na live, tak, że gdzieś tam się chowały 3 czy 4 małe takie skrzaty, kijanki w koronie właśnie Pogostemona erectusa. No ale teraz już ich nie widzę, więc podejrzewam, że gdzieś sobie ten właśnie skalar ich je tam wypatrzył i upolował. Miał niezłą przekąskę. No i tyle, jeżeli chodzi o same ryby, więc na pewno gdyby się znalazł ktoś chętny, to oddałbym z miłą chęcią, żeby miał jakieś towarzystwo. Sylwester, witam Cię bardzo serdecznie. Tak, mam teraz w 100% wodę RO, ponieważ we wcześniejszym filmie tłumaczyłem to w ten sposób, że mieszałem wodę RO z wodą kranową. No i po tygodniu czasu na sprzętach w akwarium i nie tylko można było zauważyć brązowy nalot, co powodowało, że no, znaczy wskazywało na to, że są jakieś tutaj te krzemiany, czy jakoś tak to się nazywa. Od 2 tygodni, odkąd używam właśnie mineralizatora Salty Shrimp, To nie mam tego problemu. Na pewno też mogło to też się przyczynić do tego, że troszeczkę glonów jest, bo zmieniłem całkowicie wodę, ponieważ woda RO z mineralizatorem jest całkiem, całkiem inne parametry niż woda kranowa z RO, tak to określę. I mogło się też tutaj coś podziać. Musi się to wszystko ustabilizować. Może być tak, że akurat z tym mineralizatorem nawozy Wimi nie za bardzo pykną, więc trzeba będzie coś kombinować, bo wcześniej właśnie miałem nawozy Wimi, mineralizator Wimi jeszcze w 112 i tam wszystko fajnie to do pewnego czasu, można powiedzieć, działa. Później podejrzewam, że tak jak też się na ten temat wypowiadałem, trzeba zrobić taki, można powiedzieć, reset, jeżeli chodzi o wodę, czyli zrobić dwie takie dosyć mocne podmiany na samym mineralizatorze i przez 2 tygodnie nie podawać nawozów. Możliwe, że rośliny troszeczkę przyhamują ze wzrostem, ale można powiedzieć, że zresetujemy te parametry wody i wtedy od nowa możemy zacząć nawozić. Taki jest mój sposób, znaczy mój plan na to, żeby dłużej po prostu pociągnąć to akwarium. Tak, no bo jest to mineralizator Salty Shrimp jest dedykowany do krewetkariów i właśnie tutaj zdradzę jeszcze jedną sprawę, ponieważ nie chce mi się osobno robić wody do akwarium roślinnego, jak i do krewetkarium, więc już jadę za jednym ciosem i tu, i tu używam mineralizatora właśnie Salty Shrimp, żeby już mieć święty spokój, żeby mieć to już no jednakową tą wodę. Nie zauważyłem jakiejś tragedii, jeżeli chodzi o krewetki, no bo dla nich to będzie największy przeskok. Krewetki, które na samym początku były tylko i wyłącznie na wodzie kranowej, bo kupując je w sklepie taką informację dostałem. Później zrobiłem tak, że pół na pół była woda RO i woda kranowa, a teraz już jest stricte, ostatnia podmianka już była tylko i wyłącznie na mineralizatorze, ale to jest kostka 30 na 30 na 30, więc ile to jest? 30 litrów, tak? Jakoś tak? Nie pamiętam nawet, no mniejsza z tym. W każdym razie ja tutaj około 5 litrów podmieniam wody i to bardzo, bardzo rzadko. Praktycznie jeżeli raz w miesiącu podmienię wodę w krewetkarium, to jest wszystko. No i też zrobiłem porządek, bo miałem tam bardzo dużo mchu. Na shortach też możecie rzucić okiem, to zobaczycie, jak to wyglądało.
No słoik litrowy, jakbym dobrze upchał, to może i by się zmieścił ten mech, który był właśnie w tym akwarium. Teraz zostawiłem sobie po prostu 3 czy 4 takie kępki. No i tam widzę, że ruszyło też mikrozorium, co mi strasznie biedowało właśnie w krewetkarium. Ruszyło mikrozorium i po prostu chciałem to poodsłaniać. Chciałem też swoje anubiasy, których mam tam dosyć sporo, poodsłaniać, żeby zobaczyć, jak to się tam wszystko dzieje. I co jedynie mogę powiedzieć, nie wiem dlaczego i nie wiem z jakiego powodu, albo co przyczyniło się do tego, cofnęły się krasnorosty w akwarium z krewetkami, <laughs> albo po prostu krewetki zmuciły je wszystkie, bo też tak za dużo tam pokarmu nie sypię, a jak jestem teraz w okresie letnim, jestem dosyć często w pracy, to po prostu rzucę od czasu do czasu jakiś im pokarm, a resztę to sobie po prostu dziabią to, co jest na roślinach czy na szybach. No, tak to wygląda. Jedynie staram się właśnie dbać o to, żeby w akwarium roślinnym, gdzie mam jakieś rybki, tam żeby stale był ten pokarm, nie brakowało tego pokarmu. Co sądzisz o nowym mineralizatorze Wimi, tym nowym GH, KH i ten drugi GH Wimi? Wiesz co, zaskoczyłeś mnie tym, ponieważ nie wiedziałem, że coś takiego powstało, jeżeli chodzi o mineralizator. Sprawdzę, czy coś takiego jest, a jeżeli jest, to na pewno spróbuję, ponieważ tak jak mówię, mój złoty okres, jeżeli chodzi o akwarystykę roślinną, to był właśnie na produktach Wimi. Był to mineralizator i były to Wimi All in Red i Wimi All in One. To były produkty, na których no, najlepiej mi się prowadziło akwarium. A tego, o czym mówisz, to nie słyszałem, więc będę musiał sprawdzić i potestować. Na razie pociągnę właśnie na Salty Shrimp, bo nie chcę kupować kolejnego produktu i za częstych zmian też robić w akwarium, ponieważ no, stabilizacja w akwarium roślinnym, w każdym akwarium jest najważniejsza. A wracając jeszcze do oświetlenia, jeżeli chodzi o moje akwarium, to cały czas możecie zauważyć, że tam jakieś rozbłyski są czy coś takiego, ponieważ starałem się odpalić live'a w momencie, gdy no, to światło już będzie na tyle jasne w akwarium, żeby było widać to, co jest w środku, a no, żeby pokazać wam ten wschód słońca. No.
Kamera tego nie odda nigdy. A jeżeli chodzi o akwarium, jak siądę przy nim, w momencie, gdy się odpala lampa, to fajnie, bo pierwsze odbijają te promienie tego światła świeże listki, jasne listki i widać przyrosty, tak jakie są w tym akwarium. Ja na razie chcę poprowadzić troszeczkę zbiornik na tym Salty Shrimp z mineralizatorem Wimi. Nie mam go za dużo. Mam też trochę produktów osobnych, takich co kupiłem. Muszę poschodzić z tych wszystkich tych nawozów, żeby... A jeszcze mam sole zakupione, gdzieś tam leżą. Chciałbym z tego wszystkiego poschodzić, żeby po prostu nie zalegało mi to na półkach, tak jak kupiłem 5 litrów Wimi All in One i musiałem litr czy półtorej litra wylać no do kranu po prostu, bo się już przeterminował i to tak, takie dziwne grudki tam, pewnie żelazo albo coś tam się pościnało. No i nie wiadomo, czy jeszcze w ogóle jakieś wartości odżywcze dla roślin miał. Live oczywiście zostawiam, będzie można sobie odtworzyć. Też mam zapis z tego live'a, więc dam też na normalną kartę, jeżeli chodzi o mój kanał. I do roślinnego byś polecił mineralizator GH, KH czy samo GH? Wiesz co? To samo, ten sam dylemat miałem w momencie, gdy zakupywałem Salty Shrimp, bo jest Salty Shrimp GH i GH i KH. Z tym, że w proporcjach, jakie oni tam podają, to GH bym miał na poziomie 6, a KH na poziomie 3. I trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o akwarystykę roślinną, że pompujemy tutaj CO2, a im większe KH, tym więcej tego CO2 trzeba pompować. Fakt, że większa stabilizacja, bo jest ten większy jest bufor tego, gdybyśmy przesadzili z CO2, ale lepiej chyba samo GH. Myślę, że tak będzie dobrze, ponieważ nawet mogę powiedzieć, że ten mineralizator pierwszy, który używaliśmy lata temu, jeżeli chodzi o Wimi, to on GH miałem gdzieś na poziomie 6, a KH było ledwo wykrywalne. Także niektóre rośliny też wolą tą miękcejszą wodę i tak dalej, i tak dalej. Więc To GH powinno być, no, tak oscylować w granicach 6 stopni niemieckich, a KH bym 1, to jest najlepiej, żeby tak było. Więc nie osiągniesz tego, kupując mineralizator GH KH, żeby mieć niskie KH. No niestety, coś za coś. Ja tutaj też kupiłem Salty Shrimp GH i jak widzisz, no, ryby żyją, rośliny coś tam rosną, tragedii nie ma, więc poszedłem w tym kierunku. No i wtedy im też miękcejsza woda, tym oszczędzamy na nawozach, tak? Bo mniej trzeba tych nawozów lać. To gdzieś tam taki artykuł kiedyś swojego czasu czytałem właśnie, że im twardsza woda, tym więcej trzeba tych, zwłaszcza azotu i fosforu chyba lać. No coś takiego było. Ja przez to, że miałem akwarium te morskie, które też mi nie wyszło, nie jest to dla mnie... Znaczy, akwarium morskie jest piękną sprawą, ale to trzeba mieć czas na to. Tutaj akwarystyka roślinna może więcej wybaczyć, można bardziej to wyprostować wszystko i straty, ewentualne straty nie bolą tak strasznie jak w akwarystyce morskiej, która jest dosyć droga. Sylwester, nie ma sprawy, jak coś to pisz, jak tylko będę mógł, to pomagam. No i dobrze, 20 tam 5 minut minęło. Ogólnie akwarium widzicie, jak się prezentuje, rośliny są. Bardzo mi się podoba, że ta Rotala Butterfly, która jest, ona była schowana, schowana, schowana była z tyłu i nie chciała rosnąć. Tutaj widzę, że powoli zaczyna odbijać. Ona tutaj jest między Toniną Fluviatilis, a tutaj, no nie wiem, no są dwa krzaczki, więc nie mogę wam za bardzo powiedzieć. Ona się zlewa też z tą Ludwigią z tyłu, Repens, więc ciężko mi ją wam pokazać w ten sposób, a nie chcę jakichś tam strasznych zbliżeń robić, chociaż spróbuję. O, ona teraz jest, to takie jedna gałązka jest w lewym górnym rogu. No i tak to się prezentuje. Nie powiem, żeby glonów nie było, bo są glony w tym akwarium i to jakieś takie dziwne, jak mówię, te młode części roślin są piękne, ładne, co widać na załączonym obrazku, bo odbija się teraz światło. Rozpala się coraz więcej, rozpala się coraz więcej właśnie lampy, coraz jaśniej świeci. No i tutaj już mam problem z przepaleniami, no ale nic na to nie poradzę. Nie chcę kombinować z obrazem, żeby nie przerwać tego wszystkiego.
Ci, co teraz dołączyli, no to szkoda, że dopiero dołączyli na koniec, a ci, co będą chcieli to jeszcze oglądać, to tak jak mówię, będzie zapis z live'a, wrzucę jako film i oczywiście też w karcie live też będzie to wszystko. Już powiem szczerze, przesadziłem i tak z czasem, muszę szybciutko uciekać do pracy, więc jeżeli coś jeszcze chcielibyście, ktoś morduje telefon, więc muszę uciekać i życzę Wam powodzenia, bawcie się i cieszcie się swoją akwarystyką, bo to fajna sprawa. Ja na przykład po ciężkim dniu pracy lubię sobie podejść do akwarium, pooglądać troszeczkę to akwarium i no, odpocząć przy nim, tak? Dlatego życzę Wam powodzenia. No i jeżeli to zda egzamin, to takie krótkie, szybkie live'y będę częściej robił, bo tak jak mówię, jest mi lepiej na żywca coś. Dziękuję, miłego dnia, pozdrawiam tak samo. Łatwiej mi jest to po prostu zrobić niż siedzieć, nie wiem, godzinę, czy nagrywać film, materiał, później to obrabiać drugą godzinę albo dwie i rzucać. Także zapis tego live'u będzie w zakładce live i oczywiście nagrywam to na twardy dysk też, że więc będzie w zwykłej karcie, żeby po prostu, żebyście mieli dostęp do tego jako normalny filmik. Więc dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj, pozdrawiam, życzę miłego dnia, no i do usłyszenia w kolejnym filmiku, w kolejnym wejściu live. Cześć!